System AdBlue też może być powodem licznych zawirowań w pracy auta. To układ, który poprawia ekologiczne parametry tego ponad 3-litrowego diesla. Pod podwoziem znajduje się zbiornik z wodnym roztworem mocznika. Płyn po podgrzaniu wtryskiwany jest do katalizatora. Pod wpływem wysokiej temperatury w roztworze wydziela się amoniak wchodzący w reakcję z tlenkiem azotu. W ten sposób z rury wydechowej zamiast spalin leci para wodna i nieszkodliwy dla środowiska lotny azot. Podczas demontażu osprzętu układu AdBlue gołym okiem dało się zauważyć pierwszą usterkę – ułamany króciec od pompy. Adam chce też zajrzeć do znajdującej się w obudowie grzałki. Panowie zlewają więc płyn i demontują pokrywę.
Najprostszy sposób na sprawdzenie grzałki to oczywiście pomiar rezystancji. Zaczniemy od kosza. Dwa grube przewody, w tym przypadku czerwony i biały. Z całą pewnością są do grzałki. Przyłóż na chwilkę, ci przytrzymam kostkę, bo tam już nie ma żadnego łączenia. Jaki mamy? No 0,3 powiedzmy, nieźle.
Czekaj, to są te dwa piny.
Tak.
Ona powinna mieć około 2,5 ohma, może niecałe. Nie, to jest zjarane. Za duża jest rezystancja.
Spalona jest. Dobrze, to zostaje jeszcze pomiar grzałki, która biegnie wzdłuż przewodu, który dostarcza AdBlue do wtryskiwacza.
Swoją drogą to ciekawe, że w imię ekologii nowoczesny diesel musi dźwigać dodatkowe kilkadziesiąt kilogramów osprzętu. Druga grzałka daje oznaki życia.
3,6 ohma, czyli tak mniej więcej 40 W, ale ta jest sprawna.
Sprawna, ewidentnie.
Trzeba będzie ten króciec wydłubać.
Mhm.
I teraz tak, jeżeli chodzi o pompę, tak sobie na nią patrzyłem, nie ma szans, żeby wymienić ten króciec.
No nie, bo to jest wklejone razem, to podejrzewam, że nawet się rozpadnie podczas demontażu.
Czeka mnie zakup, podejrzewam, bardzo drogiej pompy, a kolejna rzecz to muszę poszukać w necie tej grzałki. Bo jeżeli pompa będzie sprawna i grzałka będzie sprawna, to system AdBlue będzie uzdrowiony.
Myślę, że ta grzałka jest niewymienna.
Nie, jest. Zobacz, 3 spineczki, to jest 5 minut roboty.